Gdyby postawiono tutaj znak zakazu parkowania po jednej ze stron, to problem byłby mniejszy?
Na pewno znak drogowy by uporządkował tę sytuację, ale trzeba wziąć pod uwagę, że trzeba będzie kierowców wychowywać przez dłuższy okres, bo ci, którzy się nauczyli do tej pory parkować po jednej, po drugiej stronie, będą to czynić dalej bez względu na znaki drogowe. Także na pewno tutaj ulica Panieńska wymaga zmiany organizacji ruchu i mam nadzieję, że w niedługim czasie to nastąpi. Tym bardziej, że tutaj cały czas ta infrastruktura budowlana się cały czas zmienia i będzie zmieniała, także na pewno te zmiany będą i zmiany są konieczne. Na pewno trzeba się będzie zastanowić nad ograniczeniem ruchu pojazdów powyżej 3,5 tony. To jednak bardziej jest ulica dla samochodów mniejszych, no ale też trzeba wziąć pod uwagę, powiedzmy teraz ta budowa, która w chwili obecnej jest, no te pojazdy w jakiś sposób muszą dojechać, muszą dowieźć pewne elementy, dlatego tutaj zmiany są na pewno konieczne.
Mhm. A jaka jest procedura przeprowadzania takich zmian? Kto musiałby tutaj wystąpić, czy gdzie się zgłosić?
Tutaj zarządca drogi przedstawia policji projekt do zaopiniowania. Policja opiniuje pod kątem oznakowania. Jeżeli projekt jest zgodny z przepisami, no to projekt jest przez policję opiniowany. No później jest znowuż kwestia tylko jakby tego finału, czyli tego oznakowania. Ale mając rozeznanie innych ulic, mimo wszystko co niektórych kierowców trzeba będzie dyscyplinować czy pomilić.
Ale rozumiem, że jak będzie już ten znak, to policja i Straż Miejska będzie się tutaj pojawiała i będzie...
Czy no, policja też tu się pojawia, tylko że na chwilę obecną mówię, to praktycznie brakuje tutaj tych odpowiednich znaków, które by ten ruch tutaj uporządkowały i na pewno i wiadomo, że wtedy, jeżeli są znaki, to i w cudzysłowie ta walka z kierowcami przynosi może większy efekt.